Długiego kazania miałem okazję mówić w kościele, ale jeszcze raz chciałem wyrazić wdzięczność za waszą obecność na uroczystościach religijnych, tak odnosząc się do słowa pana wójta. Drodzy, chcę też tak powiedzieć, że zwłaszcza do młodych, że patrzę trochę z zazdrością na to, jak gracie. Jak kiedyś, jak byłem w waszym wieku, miałem bardzo ochotę grać. No z pewnych względów tam nie wyszło to. Przymierzałem się do, bardzo mi się podobała gra na harmonii, nie wyszło to. I dobrze, że macie pasję. To świetnie, że w naszej społeczności jest też szkoła, ona też zasila w jakiś sposób, działa na korzyść orkiestry. Natomiast chciałem nawiązać trochę do tego, co mówił pan Stanisław. Ja to też w kościele tak troszkę powiedziałem przez ogródek, przez ogródki, że się tak wyrażę. Übung macht Meister. Ćwiczenie czyni mistrza. I no, to musi dorosła kadra jakoś zachęcić, coś zrobić, żeby iść wyżej, żeby ciągnąć tę młodzież do góry. I podzielę się takim spotkaniem w sierpniu tamtego roku. Byłem na odpuście na Matkę Bożą Szkaplerzną tam nad Wisłą, gdzie jeździłem w sanktuarium w Strzelcach Wielkich i grała orkiestra z Okulic. I grali w kościele, jak w kościele, nie? Natomiast wyszli później przed kościół i zaczęli, po prostu zaczęli tam Yesterday, inne rzeczy. I widać było, że tam jest też bardzo dużo młodych, nie? Jak to robiło, jak oni grali, nie? To no, myślę, że trzeba też szukać takich rzeczy do ćwiczenia, nie chcę się tu wymądrzać, ale wydaje mi się, że to jest sposób, też patrząc na orkiestrę mojej rodzinnej parafii, żeby oni oprócz tych bogoojczyźnianych też coś takiego, co by ich porwało, nie? Są też młodzi, mają pomysły, może by oni coś podpowiedzieli i ćwiczcie, nie? Żeby jakoś też od tej strony muzycznej godnie reprezentować nas i cieszymy się tym, że jesteście, że działacie. Życzymy <clears throat> tego ciągłego rozwoju. To, co było mówione przez pana Stanisława, jak najbardziej podtrzymujemy ten zwyczaj wprowadzony przez księdza Edwarda. Myślę, że to służy społeczności. Aż z niepokojem sobie pomyślałem, czy chcecie organy kupić, czy nie. No i dziękuję w imieniu swoim księży za zaproszenie, że możemy być. Zapraszam.